Dobra, stwierdziłem, że zwiększę trochę cooldowny i tych zabijających neutralnych też. Zobaczymy, jak będzie. Jak będzie dalej szybko wszystko, to coś pomyślimy.
Ta runda była bekowa w opór akurat.
No.
A ja chciałem mówić tak, nie no, ale że Adi Lodzisa zabił, jak oni razem chodzą, trochę dziwne.
To nie ta gra, kurwa.
Są dalej trzy osoby, kurwa, co tu się dzieje? Trzy, kurwa, co tu się dzieje? A, to ma awka? Nie. Ci se strzelają. Kurwa, czekaj, bo ten deraktor to faktycznie tu ma mało czasu. Się nie dziwię, że oni go nie naprawili. Co się dzieje, kurwa? Ci se łażą. Idę do tego. Idę do admina. Chyba Shields Electrical. Idziemy zobaczyć oba.
Ej, dobra, tak szczerze, tak to nie, nie, Rosik, jesteś takim frajerem, robiłem guziki w reaktorze po lewej, ostatni mi został i będę musiał
I jak się z tego- jak się z No.
Ale zapiszę ci się.
to robić jeszcze raz.
Zapiszę
Dobra, ale zapisuję ci się.
Dobra, faktycznie. Dobra, sorry, sorry, jednak cię kocham.
Chciałbyś się, Pulsini, ogólnie wytłumaczyć z tego, co robiłeś przy ciele?
Oczywiście, już tłumaczę, a więc schodzę w dół,
Obnażałem się.
<laughs> Oczywiście, że tłumaczę.
schodzę w dół od weaponsów do shieldsów, patrzę, Rosik stoi na ciele, zobaczył mnie, więc nerwowo zreportował. No krótka piłka, no.
Dobra, kurwa, to jest Pulsini od razu do wyjebania. Ciało było ogólnie centralnie na wejściu w Shieldsach od storage'a i biegłem w tamtą stronę, aby zrobić jakże pięknego taska w Communications. I nagle biegnę, patrzę, ciało. Mówię, dobra, pobiegnę za róg, zobaczę, czy ktoś tam czasem nie jest. Nie zdążyłem nawet wbiec do Shieldsów i nagle Pulsini tam stoi.
Ale dobra. Niestety, panie Rosiku, ale Buła wie, że jestem clear, bo coś mu dałem, nie będę revealował mojej roli, ale coś mu dałem, no więc bardzo mi przykro.
Dupy.
No i- Dobra.
A Ziutek czemu w ogóle, kurwa, głosuje, ty? Ziutek,
Coś mu dałem. Myślę, że coś mu dałem.
Znaczy, co nie głosuje?
Coś mu dałem. No i dobra.
Ja skipuję, bo
Dobra.
Ja widziałem wcześniej Rosia na kamerach, to on.
nie ma sensu.
No Rosio stał nad cielem, zobaczył, że ja biegnę, no i nerwowo zreportował.
Pewnie tak było.
I szczerze, jakbym impostorem, bym zaryzykował. Dosłownie bym zaryzykował.
No ja bym dał skipa.
Co, że wpadł jego medika dał?
Ale nie, ja to powiedziałem, bo Rosio zagłosował już.
No,
Więc już nie mógł we mnie strzelić.
No na razie skip, pamiętajmy o Pulsinim i Rosim.
No,
Chyba że Jester.
Ale jak skip?
No właśnie.
No próbuję mnie wrobić, no buła, jestem clear?
Pewnie próbuję wrobić.
No tak. No muszę powiedzieć, że tak.
Dobra, Pulsini jest medykiem, strzelaj ktoś kurwa od razu.
Dobra, ale nie mogą być wszyscy w teamie.
Jak mu dał, to ma.
No.
No został tylko Bulson, no to on we mnie nie strzeli.
Jak nikt nie strzeli właśnie, to, no właśnie w sumie.
A, bo ja nie złotowałem w ogóle, ty.
To Pulsiniego strzała, no kurwa.
<laughs> W swojego będę.
Dziwna ta runda jakaś. Ten znowu nie żyje w ogóle. <laughs> Dobra, Pulsiniego odpieprzył, szczerze odwaliłbym go. Dobra, mam strasznie mały kill cooldown, ale w sumie to tam nie ma jakiegoś ultra znaczenia. No nie ma aż tak dużego. Lodzic sobie robi tego taska, no ja mu wierzę ogólnie, tylko ja mam tutaj obserwował sytuację. Boże, co tu się dzieje? Kurwa, czekaj, bo oni tutaj świrują pawiana. Kurwa, nie zabijaj mnie, cwelu. Nie, Pulsini... Jezus, co oni tu robią we dwójkę? Nie wiem właśnie, co zrobić.
Gdzie ciało?
Ciało jest w nawigacji.
No to ja i Bułka niewinni.
To jestem clear.
Ja byłem w adminie, więc ja też niewinny.
Ja biegłem całą rundę z Lodzisem i Brojasem, tak?
Tak.
Ty skurwysynu biegłeś, to jest za dużo powiedziane. Próbowałeś mnie zakurwić w niskim kurwa silniku śmieciu. Żeś stanął przy tym. Gdyby Kutyński nie wszedł, no to by był <laughs> zbrodnią biały dzień, tak szczerze. Kutyński dupę uratował.
Ja mówię, że Pulsini kurwa coś
Dobra, poczekajcie, poczekajcie, no.
Debil, kurwa, debil.
Gdzie kto jest? Gdzie kto jest po pierwsze?
Jestem z środek storage'a.
No ja jestem w adminie.
Electrical.
Ej, Lodzis,
No.
w następnej rundzie chodź ze mną.
Dobra, jeżeli ktoś jest, to się dobierzcie w pary.
Dobra. Kutyński, dawaj robimy tak, że zaczynamy od mojego taska i potem, w sensie ja teraz prowadzę cię do storage'a, potem robimy twój i tak na zmianę.
No i całujemy się w medbayu, obnażamy się w adminie.
Dobra. Ale chodź za mną.
I potem jeden odciąga drugiemu, a potem drugi pierwszemu.
Dobra.
<laughs> Nie no, aż tak bym nie świrował.
Nie wiem, ja daję skipa, wy sobie jeszcze pogadajcie, ale możemy bez kitu się złączyć w pary.
Nie też.
Nie, odpowiedź kto któremu ciągnie teraz ty.
Ja idę z bułką.
Ale nie, złączmy się w pary w kontekście, kto kogo clearuje imo.
No,
No ja Lodzisa, ja Lodzisa.
Ja clearuję bułkę.
clearuję i z tej rundy clearuję Lodzisa i Brojasa.
Ja Rościka i Adiego.
Dobra, ja idę się odlać.
Lodzisa i Kojasa?
O!
A nie wołtuj Pulsini jeszcze, albo Bobek, bo ten Rosik poszedł się.
No, nie wołtuję. Dobra, to
Kto poszedł?
Clearuję Lodzisa i Kojasa.
<laughs> To
Nie, Brojasa powiedziałem.
No właśnie on tak powiedział, kurwa. Czekaj, Lodzis, Brojas. No dobra, no.
No Imo Maramix tak nic nie mówi.
No.
No Maramix żyje, Maramix gra, kurwa, nie wiadomo.
Ramix chyba zaginął.
Powiedz dla beki, kogo klirujesz po prostu i wiesz, uwierzymy ci.
<laughs> Profilaktycznie, kurwa.
Kogo clearuje w ogóle?
No właśnie. A, że w ogóle nikogo. Okej. Co się dzieje teraz? A, ktoś poszedł sobie na ZW.
No, ja czekam ten.
Bobowski na ZW, czy kto?
Nie, Rosik.
A, Rosik. No, to czekam.
Wołtujemy czy co?
Kogo?
Czekamy na Rosika.
No czekamy, aż Rosik wróci, no.
Już można, bez przesady, ile można stać, kurwa.
Ale kto będzie kogo clearował w tej
A.
A może on kibel w piwnicy ma?
On do pieca poszedł. Ty.
Nie no, poszedł jak było 100 sekund.
Sika do pieca, żeby rozpałka była.
Dobra, jest ten Rosik, czy nie?
Poszedł jak było 110 sekund. 110. No, o,
Co ty, kurwa,
A, jeszcze,
to
Dobra, dobra.
a jeszcze <laughs> literalnie jego dziewczyna wszystko słyszy i mu mówi, kurwa.
<laughs>
Nieźle, kurwa, sika do pieca,
Laura.
Tak, i powiemy, że jebać Rosika, to powie, że...
skurwysyny. Tak, was jebać, kurwa, chamy.
Wszystko sprzeda. Buła powiedział, że musisz nalać do pieca, żeby rozpałka biła.
Już wrócił Rosik?
Tak, jestem.
Dobra, to skipuj.
<laughs> Cicho, no wcale tak nie powiedziałem.
Dobra, buła, ty masz przejebane, kurwa, w poniedziałek, wiesz o tym, nie?
<laughs> No ale co, nie można sikać do
Kurwa, ruszaj się pan. Gdzie jest debil? Debilu, gdzie ty pobiegłeś? Kurwa, miałeś ze mną biec, co tu jest? Dobra. No na pustyni nie jest chyba. Ja mam Rosika pierdolę. Kurwa, Bobowski tu biegnie. Szybko. Gdzie jest kurwa Rosik? Gdzie on jest, kurwa? Na kim się
O Boże, co to było?
Pierdolone chuje.
Ja.
Co to było? Co to było?
Mówiłem, że Pulsini, kurwa, jest.
No nie no. Ja pierdolę.
Nie, no ja byłem pewien, ale nie.
Dobra, wiesz co zrobiłem, Lodzis?
Nie zabiłem.
Ja byłem nie.
Wtedy nie zabiłem, Rosik.
Wiesz co zrobiłem, Lodzis?
Co?
Chciałem, żebyś poszedł ze
To nie ty wtedy zabiłeś?
Nie, serio, wtedy nie.
mną, żebym jako szeryf zabił tego. Kurwa, jak on się nazywa? Rosik, nie? Rosika chciałem zabić, no i zginąłem i potem tam jeszcze ktoś kogoś odwalił, koniec gry.
No. A kto zabił Kutińskiego?
Maramix.
Ej, kto zabił Kutińskiego teraz?
Ja się zabiłem!
Aha.
Wywaliłem się, bo nie był. Nie był.
A ja ja was trzech zabiłem, nie? Podpaleniem. Naraz.
Maramix.
Aha, a widzisz.
Maramix.
A ja mówię podpowiedź, co? Daję bułce, tak, dupy.
Wiesz, że jesteś pierwszy do odstrzału teraz?
<laughs>
A ja byłem medykiem i Kubusiowi dałem tę tarczę.
No, szacunek za to.
Bo wiedziałem, że nie jesteś, bo reaktor naprawiłeś, to już wiesz, to już miałeś ten szacunek. No.
No, ale ty, Kutyński, czaisz sytuację?
I ktoś cię chciał zabić. I ktoś cię chciał zabić w ogóle, nie?
Kutyński.
I wiesz.
To?
No, czaisz sytuację? No ja byłem, że ten, miałem tą klasę z Adim, że byliśmy połączeni.
No, no.
Adi miał arsonista i ja miałem altruista.
<laughs>
I
No, jakby Buła chciał kogoś zrespić, to we dwójkę giniemy, no.
jakby chciał kogoś zrespić, to by nas dwójkę zabiło chyba, nie?
No to jest tak
No chyba tak.
No tak.
bez sensu połączenie się trafiło.
Ja nie mogłem ani razu użyć tego.
Aha,
No.
czyli Buła wskrzeszał, ale nie mógł wskrzeszać, bo byli...
Tak, bo byli parą.
No bo by Badiego zabił przy okazji.
A mnie Bobek...
Nie no, no bo jakby chciał wskrzesić, to by ja też bym się wyjebał od razu.
A Adi jakby się wywalił i to ja bym go nie wskrzesił, bo ja bym od razu się <laughs> wywalił.
No, no, no.
No.
A mnie Bobek w ogóle zabił od
Dobra, start.
Cześć chwilę.
razu, dosłownie chwilę przed reportem, nie?
Tak.
Jakby tak sekundę później to by report był i mnie nie zdążyłby zabić, nie? Kurde.
No bo ja tak patrzę ta ostatnia runda Rosik ucieka z ciała, mówię, o zabił, o to go podpalam.
<laughs>